Dzień doberek, dzień doberek moi drodzy, witam was w kolejnym materiale, w kolejnym dniu. O, dzisiaj mi się troszkę kurczę przysnęło. E, dzisiaj mi się troszkę przysnęło, no i poleciałem szybko zrobić sobie papiery. Szybko papiery sobie zrobiłem, czekajcie, kurde, o której ja wczoraj zaparkowałem, ja pierdzielę. E, godzina, godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza zero dwa, dwudziesta pierwsza zero dwa, czyli szósta zero dwa mogę startować, dobra, czyli możemy sobie tutaj pięknie rozpoczęcie zrobić. Ok, jest. Jest, dobra, ja się kurczę poogarniam. Bo podłączam te kurde sobie tutaj kurde pierdolniki. O, zaraz startujemy. Dobra, bierzemy się za robotę. A tak ogólnie to patrzcie, yy, dwa Mercedesy z, z hali wyjechały, bo tam się, tam produkują yy, te Mercedesy dla wojska. I wiem jedno, że mam szybę strasznie uwaloną. Masakra. Dobra, biorę się za robotę, bo kurczę, yy, jestem głodny, muszę jechać, kurczę, że tak powiem, na rampę, yy, żeby mnie zrzucali sobie zrobić śniadanie, kawkę, bo dzisiaj mi się, kurde, wyjątkowo przysnęło. Mi się dzisiaj wyjątkowo przysnęło po prostu. Dobra, widzimy się na rampie.
Yeah, I heard you look good in a sundress.
I dobra. Papiery zaniesione, pod rampą ustawieni, więc idziemy zrobić sobie śniadanie i kawę. Nie wiem, czy mi się uda, ale powinno mi się udać. On dopiero pierwsze dwa pojemniki wyciągnął. Więc na spokojnie. Ja pierniczę, patrzcie. W zeszłym tygodniu on był myty, nie? W poniedziałek. Kurde. Ale on jest zabrudzony. To wygląda tak, jakby mi się coś wylało. I to w rzeczywistości, kurde, jakby mi coś się wylało. Heh, masakra. Dobra, nic, jutro go umyjemy. W włączonym obrazku pewnie poznajecie e, po tej knajpie, że jesteśmy w, w Czechach. A nam, moi drodzy, zostało jeszcze dziewięć minut pauzy. Robimy trzydziestkę, bo piętnastkę wykręciłem. Ja pierniczę. Piętnastkę wykręciłem w, w Austrii, bo pojechałem, kurde, na, na parkingu stanąłem, żeby iść się wykąpać. To tam mi wyszła piętnastka. Ja pierniczę, jak ja kocham, jak mi buty, kurczę, wypadną. A, i tak muszę, kurde, kluczyki wyciągnąć, bo musimy zalać AdBlue.
Mamy kurde jedną czwartą AdBlue, a nie mogę nie obrócić. Jedną czwartą AdBlue. Dobra. Rękawiczki. Kurde, nie wiem, czy ja mam w, w bańce jakieś AdBlue, czy nie. Ale dobra, pójdziemy zobaczyć. Pójdziemy sobie zobaczyć. A myślę, że ostatnio tankowałem z... Może z, z dychę wlewałem. Mamy tu trochę bańki, czyli wystarczy nam, żeby jutro e, wrócić się w to samo miejsce i tu po stronie czeskiej zatankować. Dobra, moi drodzy, ja się biorę za, za zatankowanie. Widzimy się za chwilkę. Dobra, mamy zatankowane AdBlue, więc możemy odkładać rękawice. Kurde, dobra. Odkładamy rękawice. Zamykamy dziada. Kurde mole. Czy co jest? A, trafię jeszcze w dziurkę. <laughs> Dobra, jest. Kluczykiem zakręcamy. Idziemy zobaczyć, ile wlaliśmy. Nie wiem, może z dziesięć tam litrów miałem. O, zaraz zobaczymy, ile nam pauzy zostało. Jeszcze trzy minuty. No i proszę bardzo, z... tu mamy jedną czwartą paliwa. Jedną czwartą paliwa mamy. A AdBlue mamy pół zbiornika. Elegancko. Ele... Elegancko. Jeszcze dwie minuty pauzy i możemy startować. O, sobie fajurczkę wezmę. Dobra, mamy fajurkę. O, a tu co tu się kurde poodstawiało? A, ktoś sobie przypomniał, że będzie tu wjeżdżał. Na pauzę. No. I od razu ruch mo- można zblokować. A co? Ja pierniczę. Patrzcie, jakie kurde cmentarzysko. Działa, klakson działa. Normalnie cmentarzysko. Najgorzej to tutaj lusterko i tu między kurde szybą ranty. No. Jak to się mawia? I love you Liberec. Tak jest. Standardowo, że tak można powiedzieć. Eee, co? Z lewego pasa, kurde, na prawy pas jest, kurczę, zwężka. A potem, kurde, będziemy przechodzić na drugą stronę, no bo tam dalej przecież standardowo most, nie? Bo tam standardowo dalej jest most w remoncie.
Nie wiem, kiedy oni to skończą, ale ale e, trzeba wyciągnąć e, z tego wszystkiego plusy. To są takie, że jesteśmy troszkę bli e, bliżej e, tej zwężki z dwóch do jednego, bo zazwyczaj to kurde stoimy trochę zawsze dalej. Jak na tą godzinę, to jest jakiś kurde cud, że jesteśmy tak blisko tej, tej zwężki. <laughs> O, wyjechane mamy. Ile mamy? Pokażę wam. trzy trzydzieści trzy mamy wyjechane. E, do Polski, do, na C P, na, na Orlen e, zostało nam trzydzieści siedem kilometrów, czterdzieści minut. E, gdzieś tam będziemy na siedemnastą dziesięć, siedemnastą piętnaście. E, wpadam tam na tego C P N-a, robię zakończenie, zasłaniam firany, e, biorę taksówkę, e, jadę na parking strzeżony, biorę swój samochód prywatny i jedziemy do mechanika, e, bo muszę jedną rzecz sobie, muszę tam jedną rzecz wymienić, ale tego to się dowiecie później na spokojnie. E, dobra, moi drodzy, jesteśmy sobie u mechaniora e, i, że tak powiem, co będzie, kurczę, wymieniane. Będziemy regenerować e, zacisk. Mam nadzieję, że łożysko, łożysko żeśmy nie, nie przepalili, e, bo w tym kole aż kurczę normalnie felga jest cała gorąca niż w tamtym. Będziemy regenerować zacisk. Regenerować zacisk będziemy. Tu mamy, e, aha, no i e, taki jeszcze mamy e, regulator e, sobie, który reguluje kurde tłoczkiem. Cyk, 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 cyk. E, silniczek odręcznego Hasa, bo on jest elektryczny. Silniczek odręcznego Hasa, ale obstawiam, bo e, ma dziwne e, stuki przy zaciąganiu. On jak zaciągnie, to jest takie puk, puk, taki metaliczny. Nie wiem, czy czasem te, ten frez się tam w środku nie wyrobił. To go sobie wziąłem, właśnie zamówiłem. A tutaj, moi drodzy, mamy cały zestaw naprawczy zacisku. A tutaj właśnie mamy zestaw naprawczy zacisku na dwie strony, ale my będziemy tylko tą lewą stronę wymieniać. Aha. I co? Jest smar. Mamy smar. Mamy kaptureczek. Mamy o-ringa jednego. Tu mamy kaptureczek. Tu mamy o-ringa. Tu mamy na śrubę prowadzącą. Tu mamy kolejne o-ringi. Piernicze. I tu mamy ten nasz tłoczek. Mam nadzieję, że trafiłem z nim, bo jak nie, no to będzie dupa. Ale widzę, że chyba trafiłem. Tu mamy to, no i to jest właśnie co, o czym mówiłem.
Jak się właśnie nie mylę, to mogliśmy nie trafić, ale mogliśmy i trafić. On tutaj powinien wejść i on tu powinien sobie elegancko o pracować. Dobra, znajomy pojechał, znajomy pojechał brata zawieźć na stację. Tu mamy kurde stare, zastygnięte. Tu mamy ten kurde regulator. I tu w środku, nie wiem czy zobaczycie, oddawam to kamera. Te frezy są wyjechane. I dwa, że tego nie szło przez chwilę, kurczę, od, nawet pokręcić jest zastane. No, tak to właśnie wygląda. <clears throat> Tak to właśnie wygląda. Mamy praktycznie poskładane. Jest prawie, że już poskładane. Zaraz przyjedzie, mi to złoży. Ale coś wam, moi drodzy, pokażę. I tutaj wam pokażę jego Seata Toledo. Chłopak się tak bawi. Tu mu kurde silnik klęknął. I on go sobie remontuje. Proszę bardzo, jak skrzynia biegów. Skrzynia biegów ładnie wymalowana. Maska w Monstera. Czekajcie, bo muszę tu lampę zapalić. O, proszę bardzo. Volkswagen Toledo. Tył ma tak samo zrobiony. Proszę bardzo. Zacisk. Można? Można. Intercooler. Tutaj ma część gratów od, od niego, spod silnika. Alternator też w takim fajnym kolorze. Powiem wam, że jak on go miał zrobionego, to fajnie, mega wyglądało ten silnik na żywo. Jak to wszystko lśniło. No. No i dobra, silnik, e, silnik. Chwilę poczekamy, przy, przyjedzie, to zaraz poskłada i robimy wypad i idziemy spać. O, masakra normalnie. Dobra, co, widzimy się później. A moi drodzy, ee, zaciski są poskładane, ale mam patent taki, że mruga mi ręczny, tak samo jak i tu. E, prawdopodobnie e, silniczek, e, silniczek od ręcznego się poszedł pierniczyć.
E, a silniczek elektryczny mam nowy w domu, więc e, dopiero podjadę tutaj do niego e, w sobotę. Może przez przypadek e, on się naprawi jeszcze po drodze. Z tego, co żeśmy wyczytali na, na forach. To jest taka opcja, aczkolwiek no może być i że nie. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Wiem na pewno jedno, że strasznie mnie ząb zaczął kurde boleć znowu. Aż mi się normalnie kurde słabo robi. Dobra, lecimy kurde auto zaprowadzić na parking i lecimy do ciężarówki spać. No.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.